To może niepotrzebnie szukam tych żartów gdzieś w sieci, jak ty masz w głowie same suchary. Cześć, witamy w programie, w którym oceniam prawnicze memy. Z nami będzie Szymon.
Kamil?
Zaczynam od suchara. Włamywacz skarży się koledze. Ale miałem pecha, wczoraj włamałem się do domu prawnika. On mnie nakrył, powiedział, żebym zmykał i więcej się nie pokazywał. No to jednak miałem szczęście. Szczęście? Policzył sobie 300 zł za poradę.
<laughs>
To chyba dobra cena, nie? Rynkowo, nie? Za taką jedną poradę.
Ale to jest też taki dowcip, jak klient potencjalny pyta prawnika, ile kosztuje u niego porada. No i prawnik odpowiada 200 zł za odpowiedź na jedno pytanie. Aha, nie, dziękuję, no to ja się już pożegnam. 200 zł się należy.
<laughs> To może niepotrzebnie szukam tych żartów gdzieś w sieci, jak ty masz w głowie same suchary. Dobra, zaczynamy.
Oglądałem często Familiadę, uczyłem się od najlepszych.
Tam też były prawnicze?
Prawnicze akurat nie, ale konwencja była bardzo podobna.
Dobra, zaczynamy od pierwszego. Starożytny grecki filozof Chryzyp zmarł ze śmiechu, śmiejąc się z własnego żartu. To się liczy jak samobójstwo?
No chyba nie mimo wszystko, bo wydaje się, że jednak intencją Chryzypa nie było to, żeby ze śmiechu umrzeć, tylko z powodu czynników od siebie niezależnych, tak? Czyli jakichś tam ruchów fizjologicznych doszło do śmierci.
Tak więc to też jest tak, że jakbyśmy chcieli...
Ale wiesz, że dowcip może zabijać. Jest taki odcinek kultowego Monty Pythona, jak tam była taka historia najśmieszniejszego dowcipu na świecie, który zabijał i był używany podczas walk na frontach chyba I wojny światowej.
A widziałem, to jest bardzo fajne. Właśnie, tutaj jest o samobójstwo. Jeżeli ty byś znał taki żart i opowiadał go, tak było w tym sketchu Monty Pythona, czy to by było zabójstwo?
No jeśli bym wiedział, że mój żart powoduje bardzo brzemienne skutki, czyli prowadzi do śmierci, no to tak.
Tak, więc jeżeli byśmy wiedzieli, że jakieś wypowiedzenie konkretnych słów z jakimś taką prawidłowością powtarzającą się powoduje określone skutki w postaci śmierci, to nie byłoby problemu, żeby nazwać takie zachowanie zabójstwem i osobę, która używa takiego żartu, nazwać zabójcą.
No ale na przykład taka bardziej przyziemna historia, tak? Na przykład może się zdarzyć, że wnuczek chce odziedziczyć spadek po babci, no i na przykład przekazuje informację jakąś taką traumatyczną dla niej, wiedząc, że ona ma słabe serce i może doznać zawału, no i umrzeć, prawda? No to wcale tak naprawdę no, nie jest wykluczone, że zostanie w takiej sytuacji zabójstwo przypisane.
A myślisz, że nasz program jest tak śmieszny, że może zabijać, <laughs> czy nie?
<laughs>
My byśmy byli pomocnikami do zabójstwa wtedy.
Musimy zobaczyć zasięgi i wtedy zobaczymy, ile istnień mamy na sumieniu.
Mam nadzieję, że właśnie mało osób, że dużo osób nie umrze z tego, oglądając te odcinki.
To znaczy, my dlatego suchary wybieramy, żeby zbyt daleko idących skutków nie powodować.
Tak, więc moglibyśmy bardzo prosto dośmiesznić ten program, ale niestety chcemy, żebyście pozostali żywi i się nauczyli trochę prawa karnego przy okazji, dlatego nie przesadzamy z jakością żartów.
Tak, będziemy dozować.
Tak. Mogę cię przytulić? Zapytał. Nie, rzekły jej usta. Potrzebujesz na to zgody, głupolu? Powiedziały jej oczy. Napastowanie seksualne, powiedział sędzia.
<laughs>
To jest śmieszne, ale to... Znaczy to jest generalnie... Przestępstwa seksualne są bardzo takie tragiczne i bardzo... No nie ma tak naprawdę z czego się śmiać w takiej sytuacji, chociaż to zabawnie to jest przekazane. Ale jakby to, co moglibyśmy tutaj powiedzieć, że za każdym razem jak jest słowo nie, to trzeba się wstrzymać.
No, trzeba się powstrzymać jak najbardziej.
Trzeba się powstrzymać.
Tak?
Że to nie jest tak, że taki ten mem jakby może być trochę o tyle niebezpieczny, takie pisarstwo na przykład, bo ono może powiedzieć, że to jest jakoś relatywne, że jeżeli słyszymy od drugiej strony, czy od kobiety, czy od mężczyzny, że ktoś czegoś nie chce, to to powinno zakończyć nasze niecne plany w stosunku do tej osoby.
Znaczy brnięcie, czy przyjęcie założenia, że jak ktoś mówi nie, mówi tak, jest przynajmniej w naszym porządku prawnym bardzo ryzykowne, tak?
Nie ma.
Jeśli za tym idą jakieś dalej idące czyny.
Tak, więc tutaj to się powinno na tym zakończyć. Nie i nic nie powinno być dalej. Z tego nie ma żartów, to są bardzo poważne sprawy, tutaj jest jakby dużo tragedii się dzieje. No po prostu jak jest nie, zawsze znaczy nie.
No, nie możemy też domniemywać zgody, tak? Na przykład, nie wiem, no, czasami rzeczywiście może być taki jakiś kontekst, na przykład małżeństwo, no to tam w wielu sytuacjach na przykład tą zgodę można domniemywać, no chyba że wyraźnie się
Tak. Mhm. Tak.
czy wskaże ten małżonek, że sobie pewnych zachowań nie życzy, ale co do zasady, jak to nie jest jakiś układ małżeński, no to nie znaczy nie, tak? No, trzeba mieć wyraźną zgodę rzeczywiście na jakieś czynności o charakterze seksualnym. No bo inaczej mogą być z tego kłopoty.
Poważne kłopoty, odpowiedzialność karna, wpisanie do rejestru przestępstw seksualnych, więc tutaj nie ma żartów i nie należy nadinterpretowywać. A już jak już specjalnie jak ktoś powie nie, to nie też może być wyrażone gestem, może być wyrażone jakąś postawą ciała, ale może być też powiedziane wprost i za każdym razem oznacza to samo.
Tak jest.
Nie, stop.
Tu jest jakaś przykra sytuacja, szkalowanie prawników. Adwokaci, prokuratorzy to hieny, które lecą tylko na kasę. Nieważne, czy coś strasznego zrobisz lub czy jesteś niewinny, jeśli dostaną kasę za wyrobienie cię lub wsadzenie do więzienia, najprawdopodobniej będą posuwać się do najgorszych gierek i chwytów poniżej pasa, byleby szmal się zgadzał. Szymon, jakbym czytał o tobie, Szymon.
Radykalnie.
<laughs> Szymon, jesteś adwokatem, na pewno tak się zachowujesz. W ten sposób?
A nie, hieną, czy ja wyglądam jak hiena cmentarna? Jestem łagodny jak baranek.
To
Można na mnie polegać jak na Zawiszy.
tak. To jest nieuczciwe, nie? Taka ocena generalna w stosunku do prawników. To nie jest tak, że ludzie są super za kasę. No jest grupa prawników, którzy w ogóle pracują pro bono. Są fundacje, jest na przykład Helsińska Fundacja Praw Człowieka, która dużo rzeczy robi właśnie w zasadzie na granicy opłacalności. Są prawnicy poszczególni, którzy prowadzą sprawy w ogóle za darmo, zarywając noce, no, tracąc nawet swoje własne pieniądze, które mogliby raz, że mogliby zarobić, a dwa, że na przykład, nie wiem, drukują, jeżdżą, dbają o tego klienta. Więc nie można takich rzeczy powiedzieć generalnie.
Znaczy tak, bo poza tym ludzie też nie rozumieją tego, że jak na przykład bierze się obronę w sprawie karnej, no to nie umawiasz się na określony rezultat, ty nie możesz nikomu obiecać, że go wybronisz, tak?
Mhm.
Że swoimi działaniami doprowadzisz do tego, że ktoś zostanie uniewinniony, bo tak naprawdę ty masz działać tylko starannie, tak?
Mhm.
Bo to, jaki ten wyrok zostanie wydany, to najczęściej nie masz na to wpływu. Ty masz się starać i masz przekazywać sądowi jak najlepsze argumenty, które działają na korzyść twojego klienta, tak? I jeśli chodzi o honorarium dla adwokata, za to tylko można inkasować pieniądze, tak? Więc tak naprawdę adwokatowi płaci się za to, żeby podejmował jakieś rzetelne czynności, tak?
Tak, więc...
Ale prokuratorowi na przykład to już no, w ogóle tego nie rozumiem, no bo tak naprawdę jakby prokuratorowi ktoś zapłacił w związku z postępowaniem karnym, no to przecież byśmy mieli do czynienia z przestępstwem łapownictwa, więc tutaj w ogóle się nic nie klei.
Mhm. Tak, bo prokuratorzy to nie dostają pieniędzy za jakąś sprawę. Prokuratorzy dostają pieniądze, jakby miesięczne wynagrodzenie, które ustalone tam chyba w ustawie. Ono zawsze jest takie same i tam nie ma dodatki, tak, ale tak, to nie jest tak, że ktoś będzie, nie wiem, więcej ten prokurator skarża, to będzie dostawał jakoś super więcej pieniędzy i na tym mu jakoś specjalnie zależy.
Znaczy dodatki jakieś mają, no ale to nie chodzi o to, żeby kogoś, prawda?
To zupełnie nie na tym polega wynagrodzenie dla prokuratorów.
Nie.
Też jest w stosunku nieuczciwe w stosunku do niektórych prawników. Na przykład ja przez lata, Szymon też pracował w Studenckiej Poradni Prawnej, ja pracowałem na Uniwersytecie Jagiellońskim. Są studenckie poradnie prawne są w zasadzie w całej Polsce. Tam to przeważnie, jeżeli nie jesteście prawnikami i chcielibyście uzyskać w zasadzie profesjonalną, za darmową pomoc prawną, to zapraszam do tych studenckich poradni prawnych, gdzie możecie przyjść ze swoim problemem. I tutaj studenci, czyli tacy młodzi prawnicy pod okiem doświadczonych praktyków poświęcają naprawdę wiele energii po to, żeby pomóc takim osobom i często mają jakieś wielkie sukcesy i w życiu by nikt nie pomyślał, żeby za to jakieś brać pieniądze. Nikt nie oczekuje i to jest w ogóle zabronione. Więc jak tutaj Takie generalizowanie w zakresie jakiegoś takiego pazernictwa prawników na pieniądze jest po prostu nieuczciwe, bo znamy masę przykładów prawników, którzy podejmują działania no, zupełnie pro bono.
No i część siedzi nawet przy tym stole. <laughs>
Tak część siedzi przy tym stole. Dobra, to tyle na dzisiaj. Jeżeli Wam się podobało, to zapraszamy do subskrypcji, klikania dzwoneczek. Jeżeli chcielibyście, żeby to Wasz mem bądź Wasze pytanie jakieś Was trapi, znalazło się w naszym odcinku, to wysyłajcie go na kontakt@karnyjez.pl bądź zostawcie na grupie facebookowej Karne Jeżyki. Zapraszamy też na nasze social media, wspomniany Facebook czy Instagram. No i chyba to by było na tyle, tylko pamiętajcie najważniejsze, że kontratypy pozaustawowe.
Nie istnieją.
Do zobaczenia.